Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z Minecrafta. Dziś wam pokażę, jak zbudować tę oto willę. Zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, chcę wam bardzo podziękować za wszelkie suby, łapki i komentarze. To wiele dla mnie, małego youtubera, znaczy. Chcę wam też powiedzieć, że ta seria trochę się zmieni. Przestanę budować na tym super płaskim świecie, a zacznę tworzyć podczas tej serii miasto na wyspie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zaczynajmy. Zaczniemy standardowo od postawienia fundamentów, a więc zaczniemy od postawienia bloku dębowego pnia. Teraz pięć kratek przerwy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Blok. I dobra, i teraz tutaj znowu pięć kratek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu stawiamy blok. Teraz dwie kratki przerwy, blok, dwie kratki przerwy, blok, dwie kratki przerwy i blok. Teraz w tą stronę idziemy, a więc dwie kratki przerwy, blok, znowu dwie kratki przerwy, blok. I tutaj pięć kratek przerwy, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, blok. Ok, teraz gdy jesteśmy tutaj, musimy zrobić dwie kratki przerwy, więc tak, i tu dwie kratki przerwy. A, przepraszam, trzy kratki przerwy i na czwartej stawiamy blok. Teraz to wszystko robimy z tej strony.
Then we're gonna place a log.
Teraz tutaj jeszcze dokładamy i musimy z tej strony też dołożyć po jednym bloku. Muszą być oczywiście dwie kratki przerwy i teraz robimy co jedną kratkę przerwy i gdzieś zrobiłem tutaj <laughs> zliczeniem chwila, ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć właśnie. To o, tu musi być. A więc co dwie. Dobra. I oczywiście musimy dołożyć tutaj z tej strony ten oto bloczek i go dokładamy tak tutaj. Raz, dwa, trzy i na czwartym. Ok, teraz tutaj od przodu postawimy bruk i teraz musimy zrobić w ten oto sposób i po prostu dookoła po całych tych liniach pnia postawić bruk. Użyjemy teraz dębowych desek, aby zrobić tutaj podłogę. Oczywiście y, możemy każde te drewno zmienić na przykład na świerkowe na, albo na ciemne drewno. To jak chcecie, od was zależy. Ja będę stosował takiego właśnie drewna.
Ok, teraz stawiamy tutaj filarek na trzy. Raz, dwa, trzy. I na ostatniej kratce dajemy blok w tą stronę. Tutaj to samo. Raz, dwa, dwa i trzy. I bloczek. Teraz tutaj postawimy filarek na siedem kratek, a więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Blok w tą stronę, to samo tutaj. Dodamy jeszcze tutaj wokół fundamentów brukowe półpłytki. Dobra, wracamy do naszych filarków. Tutaj na tej wysokości stawiamy raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I po jednym bloku do góry. Dobrze, teraz postawimy półpłytki tutaj. Przeciągniemy to do końca. Damy tutaj jeszcze po półpłytce. Tutaj. I łączymy to ze sobą. I teraz zrobimy tak, że damy w ten oto sposób półpłytki i dociągamy to do końca. Dobra, to samo z tej strony. Czy ja tu dokładnie to samo zrobiłem? Tak, dobra. Pozostaje nam nic innego, jak po prostu wypełnienie tej przestrzeni półpłytkami. Ok, tutaj na środku stawiamy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Możemy jeszcze dodać tu i tu. A tutaj zrobimy tak, że damy tutaj trzy. Tutaj jeszcze damy w ten oto sposób. No i okej. Tak to ma wyglądać. Dobra, teraz te trzy filarki podnosimy do wysokości tego. To samo robimy z tej strony. A przestrzeń między nimi wypełniamy białą wełną. Teraz w tym miejscu dokładamy bruk i zrobimy wejście z białej wełny. Dokładając teraz wełnę aż do momentu tego dachu.
W tej części budynku, tutaj i tutaj, stawiamy filarki na sześć kratek wysokości. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Yy, sorry, na pięć. I dajemy tutaj blok. I znowu na pięć kratek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, blok. To samo z tamtej strony. A pozostałe tutaj miejsca po prostu wykorzystujemy na filarki na wysokość sześciu kratek, a więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. W ten oto sposób musi być o jedną kratkę wyżej niż te. Dobra, lecimy. Ok, gdy teraz mamy wszystkie te filarki, to odtąd dotąd stawiamy o jeszcze dwie kratki wyżej. W ten oto sposób. Taka informacja, licząc z tym blokiem, muszą mieć te filarki dziewięć kratek wysokości. Teraz wypełnimy przestrzenie między tymi filarkami wełną, ale tutaj dajemy na jedną kratkę wełny. Tutaj też. I teraz lecimy, robiąc ściany w ten oto sposób, że po prostu musi być tutaj przeskok o tą jedną kratkę i wszędzie robimy po prostu ściany z wełny. Tak, z tym, że będzie tutaj taki przeskok, no to zobaczycie na filmie. Zajmiemy się teraz dachem, a wykonamy go ze schodów z dębowych desek, dębowych płytek, świerkowych schodów, świerkowych desek i dębowych desek. Zaczynajmy. Zaczynamy od postawienia tutaj schodów. To samo z tej strony. Ok, yy, tutaj też trzeba. Tu pominąłem to, więc dostawię. O, nie tak. To w ten sposób, dobra. Tutaj robimy to samo. Teraz tu stawiamy deski, dajemy schody, robimy podwójne schody, deski, znowu schody, podwójne schody, deski, schodek. Robimy to samo z tej strony.
Teraz zrobimy tutaj takie małe wykończenie. Wykończenie robimy tak, że stawiamy tutaj deski i tu schodek. A to możemy usunąć. Eee, resztę dachu poświęcimy świerkowym schodom i świerkowym deskom. A więc jak tu mamy deski, to lecimy rządek desek. To samo z tamtej strony. Dobra, ale tu mamy teraz schody, a więc dajemy schody. Teraz to samo z tej strony. Pora na wykonanie tej części dachu. Do tego będą nam potrzebne płytki z dębowych desek i świerkowe płytki. Dobra, a zaczniemy od postawienia tutaj płytki. I teraz stawiamy w taki oto sposób, żeby był taki pełen blok. Teraz tutaj kolejna półpłytka i podwyższamy o jeszcze półpłytkę. I muszą być takie schodki. Tych schodków ma być siedem, więc mamy raz, dwa, trzy i lecimy aż do siedmiu. Teraz robimy to samo tu, tutaj, no i tutaj. Jak mamy takie łączenie, to po prostu nastawiamy tutaj jeszcze półpłytkę. Tu i tu. O, w ten oto sposób musi być to zrobione. Wykonujemy tutaj połączenia ścian. I teraz wszystko wypełniamy świerkowymi płytkami. Luki tutaj w ścianach wypełniamy wełną. Tutaj możemy dać wełnę.
Pora dokończyć ten dach, który przeciągniemy tutaj. A więc po prostu zrobimy to samo, to co tutaj robiliśmy i całe te wypełnienie, ten środek dachu będzie taki sam jak ten. Teraz tutaj damy deski i robimy coś takiego. Tu dajemy deski, dajemy schodek, odwracamy się, dajemy schodek i teraz musimy tu postawić deski, tak żebyśmy, ups, mogli dać tu schodek. I robimy znowu coś takiego. Musimy robić takie rzeczy, takie schodki odwrócone, aż tam. Tutaj damy dębowy pień. I jeszcze z tej strony. Tutaj dokończymy ściany. Ten blok przesuniemy o jedną kratkę i tutaj dostawimy filarek na pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Więc stawiamy na trzy, a więc mamy raz, dwa, trzy. To samo robimy tu. Teraz damy tutaj pół, yy, przepraszam, tutaj półpłytkę. I robimy to samo, co zrobiliśmy tutaj, tylko ok, dobrze, dobrze jest. O, tak. Tutaj możemy dostawić, albo i nie. To dociągamy do końca. I robimy tutaj to samo, co tam. A, źle robię.
Wypełniamy resztę świerkowymi półpłytkami. Możemy usunąć ten blok pnia i zostawić tutaj półpłytkami. Ok, teraz tutaj odgradzamy płotkiem. Wykonamy tutaj sobie okno i na trzecim filarku, fu, na trzecim, na środkowym filarku chciałem powiedzieć, musimy wyznaczyć sobie tak, mamy raz, dwa i tutaj wycinamy na, a możemy na trzy. Mm, przepraszam, tutaj o, musimy odliczyć raz, dwa, trzy i teraz będziemy mieli takie okno. Dajemy tutaj półpłytki i łączymy je płotkiem, nie zapominając o wstawieniu szyby. Ok, z przodu musimy dokończyć tą ścianę, więc dajemy tutaj raz, dwa, wypełniamy do góry. Tutaj to samo. Dajemy tutaj jeszcze po jednej warstwie. Odliczamy teraz raz, dwa, trzy i na czwartym dajemy. Ok, wstawiamy tutaj szyby. I musimy tutaj dać półpłytki. Dajemy płotek. Znowu półpłytki. I tak, że będą robiły taki nam spadek, taki daszek zrobimy. Możemy tutaj wyciąć i wstawić szybę. A, a tu dokończymy oczywiście wełną. Dokończymy jeszcze tutaj sobie wejście, dając półpłytki. Jeszcze jedną warstwę półpłytek. Wstawimy tutaj sobie drzwi. I tu damy płotki. Teraz potrzebne nam są schody i damy tutaj schodek. I tak, ups, odwrotnie. No sobie tak postawię. I dobra, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz robimy narożnik i dokończamy. Lecimy zrobić to samo z drugiej strony.
Teraz uwaga, tutaj, a, tu mamy taką dziwną, zastanawiającą przestrzeń, bo zapomniałem wypełnić tutaj wełną. Dobra, wracając do tematu, na tej wysokości jak jest ten schodek? Dajemy pełen blok dębowych desek. To samo dajemy tu, tu i tu, a więc w każdym narożniku, to samo z tamtej strony. Ale lećmy dalej. Wypełniamy teraz całą tą przestrzeń półpłytkami. Potrzebne nam są teraz płotki, które dajemy tutaj właśnie w tych narożnikach. A raz, dwa, raz, dwa. I dajemy tutaj schody. Resztę przestrzeni wypełniamy półpłytkami. Ups, zrobiłem mały błąd. Musimy tutaj dać jeszcze półpłytki. Więc usuwamy te schody, wszystkie. Dajemy po półpłytkach. I dopiero teraz dajemy schody. A płotki łączymy ze sobą. Ostatnią rzeczą, jaką trzeba tutaj zrobić w tym balkonie, to po prostu tu możemy dać płytkę i dajemy płotek. Dobra, mamy to zrobione. Teraz kopiuj wklej robimy tutaj. Musimy zrobić jeszcze wejście. No dobra, teraz przejdziemy do wykonania pod balkonami basenu. Basen musimy zrobić tak, że dokończymy tutaj stawianie półpłytek. Bierzemy sobie kobel, a może razy sześć to nie. I robimy tak, że widzicie, tu jest krawędź tych schodów. A więc na krawędzi tych schodów ustawiamy się tak, jak jestem teraz i stawiamy półpłytki. Lecimy do końca. I teraz tutaj to możemy usunąć. Lecimy do końca. Kopujemy cały ten dirt.
Tutaj ściany zastępujemy koblem. Dajemy latarnię tutaj, tutaj i tu w narożniku. Zalejemy teraz to wodą. Jeśli chcecie, by ładnie to wyglądało, to ten blok dębowego pnia zastępujemy koblem. Ok, teraz wystarczy jeszcze właśnie jeden krok, o którym zapomniałem. To tutaj te narożniki i to jest płotek. Bierzemy płotek, dajemy go tutaj. O, dobra, mamy to. Chcę wyjść. Teraz to samo powtarzamy z tamtej strony. Okej, nasza willa jest już skończona. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie, to łapkę w dół. Pozytywny komentarz, suba z dzwoneczkiem. Zapraszam także do obejrzenia moich poprzednich filmów. Do zobaczenia. Cześć!